Panie Marszałku, Wysoka Pustawa Izbo, jesteśmy w tak doborowym gronie, że możemy sobie tutaj mówić całą prawdę o rzeczywistości. Próbowałem ją zasygnalizować w telegraficznym skrócie, zwracając Państwu uwagę na to, że nie ma takich pieniędzy, których w telewizji zwanej dla zmylenia przeciwnika publiczną, przeciwnika to jest narodu, nas, normalnych Polaków, nie ma takich pieniędzy, których tam nie można by przepalić, roztrwonić. Nie ma takich sum, ponieważ tam pracują specjaliści w branży filmowo-telewizyjnej, która jest mi znana z mojego poprzedniego życia, rzecz jasna z różnych opowieści dziwnej treści kierowników produkcji, producentów. Wiadomo, że pracują szczególnie bystrzy ludzie, oni układają kosztorysy, oni potem sprawozdają i w związku z tym Wysoka Izba z całym szacunkiem, zwłaszcza przy tym natłoku nawału, przy tym tempie procedowania, nawet gdyby zawezwała jakichś biegłych rewidentów, no to, szanowni państwo, niewiele się tam oni doszukają przy Woronicza, przy Placu Powstańców w Warszawie. Po prostu nie należy karmić tego Lewiatana. Nie należy dokarmiać tej firmy, która jest dziedzictwem P R L-u w czystej postaci. A propos Placu Powstańców Warszawy, spędziłem tam dziś kilkadziesiąt minut z wieczora. Zwrócił mi tam ktoś miły, bo nie brak miłych, dobrych Polaków, zwrócił mi uwagę na to, że tam właśnie inwestuje się w podniesienie na wyższy poziom infrastruktury telewizyjnej. Wiadomo, tam siedzibę ma słynna stacja T V P Dezinfo. Podczas gdy wszyscy świetnie wiedzą, że to i tak idzie do likwidacji, ponieważ T V P Dezinfo przeprowadzi się na Woronicza, gdzie już od lat stoi piramida Cheopsa, ta post-P R L-owska konstrukcja, ale z całą pewnością na wyrost. Więc państwo chcecie dokarmiać ludzi, którzy w taki sposób gospodarują funduszami.
Zwrócił mi też uwagę pewien człowiek pracujący w tej firmie, że jest co najmniej kilka przedsięwzięć z ostatnich sezonów, które dopominają się wręcz o audyt i ja może podążę tym tropem na miarę moich skromnych sił poselskich i czasu od choćby Eurowizja Junior. No to jest klasyka gatunku, zdaje się właśnie, sposób na przepuszczenie większej ilości, bo to tam budżety w miliony idą. Zdaje się, że w tym przypadku naście, najmarniej naście tych milionów przy śladowej oglądalności, jak na Eurowizję, nie powiem senior, ale tę dorosłą. Dokarmianie tego Lewiatana to jest działalność jałowa i y, jeśli ktoś ma jakąkolwiek świadomość y, tych faktów, no to mam wrażenie, że to jest także współuczestniczenie w nieprawości, niegodziwości, kto wie, może w niektórych przypadkach w przestępstwie. Pan Jarosław Kurski jest osobą kompletnie niewiarygodną. Jarosław czy Jacek? Zawsze mi się mylą, zawsze mi się mylą, tak. Ale wszystko w rodzinie zostanie. To jest człowiek, który w nieprawny sposób uzyskał nominację na prezesa Telewizji Polskiej S A. Sprawę ujawnił przed sądem, zresztą wnosił ją pan Bogdan Czajkowski, nasz, że tak powiem, współkontrkandydat w tym procesie koncesyjnym. Bezprawie, spóźnione dostarczenie dokumentów, tuszowane, później przykrywane, notabene przez biuro podawcze tutaj, przy Wiejskiej. Jedna, jedna z furtek prowadzących do tego obiektu brała udział w poświadczeniu nieprawdy. Jak można tak notorycznie nieuczciwemu człowiekowi powierzać następne dwa miliardy, jak tutaj wspomniano koło południa? To jest połowa tego, co Wysoka Izba raczy przeznaczać za pośrednictwem rządu na całą kulturę w Rzeczypospolitej. Dobrej nocy. Z Panem Bogiem.
Dziękuję.
Panie Marszałku, Wysoka Pustawa Izbo, Konfederacja z radością poprze projekt ustanowienia Dnia Nauki Polskiej, jeśli tylko umówimy się, że będzie to dzień żałoby narodowej i flagi ściągnięte do półmasztu przybrane będą kirem. Szanowni Państwo, no tak, to jest właśnie ta radosna twórczość.
Państwo problematyczne, kamieni kupę przybieramy wycinankami zamiast wzmacniania państwa, urealniania naszej sytuacji geopolitycznej, ekonomicznej. Zróbmy kolejne święto. Szanowna pani poseł powiada, że reforma ministra Gowina nie powiodła się. Wyprowadzam z błędu. Powiodła się doskonale. Powstał zintegrowany system paśników dla cwaniaków, żłobów, z których zaczerpnąć mogą macherzy od nauki. Moja ulubiona NAWA, Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej, która w swoich ustawowych planach, obowiązkach ma, szanowni państwo, popularyzację nauczania języka polskiego poza granicami Rzeczypospolitej. Super sprawa. Centrum Łukasiewicza, Fundacja Nauki Polskiej. Minister Gowin wie, jak ustawić swoich ludzi i to jest rzecz, która mogłaby dziwić człowieka, który przywiązał się do tego, że to zaledwie pan od nauki, wicepremier, ale to jest przecież wytrawny kłamca smoleński, minister niesprawiedliwości rządu jawnego zaprzaństwa i zdrady narodowej, który dzisiaj w ramach dobrej zmiany awansował do roli jednego z czołowych patriotów, którzy tutaj właśnie wysoko wznoszą biało-czerwony sztandar. Wspominałem w moim parlamentarnym, przedparlamentarnym życiu, więc chętnie powtórzę i teraz, że jeśli, jeśli Polska wróci, szanowni państwo, jeśli państwo polskie wróci do swojej formy dziejowej jeszcze za naszego życia, to na pana ministra Gowina obawiam się, obawiam się lud stolicy, gdyby jeszcze kiedyś otrzeźwiał, znaleźć może miejsce na jednej z pobliskich latarni przy placu Trzech Krzyży. Mówiłem tak w moim życiu przedparlamentarnym, powtarzam z tej trybuny, kłamca smoleński, który z tej trybuny przecież zapewniał, państwa zapewniał wtedy ku waszemu wielkiemu oburzeniu, że z trumnami smoleńskimi wszystko jest lege artis, prawda? Z tej trybuny to mówił. Dzisiaj, rzecz jasna, przeszłość określiliście grubą kreską i ten człowiek będzie wycierał sobie, a, cóż, co tam, co tam, co tam mu pięknego podpowie jego twórcza wyobraźnia, powie o, o polskiej nauce, o, o polskiej tradycji, o polskiej państwowości. No, pół biedy, kiedy mówi to stąd. Gorzej, kiedy z Atlantyku licytuje w dół sprawę polską, na przykład w takich sprawach jak pamięć historyczna. Przypomnijmy, że wypowiedzi wicepremiera Gowina były bardzo istotne w procesie kapitulacji w sprawie zmiany ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej. Ona się wiązała, prawda, z tym żałosnym podróżowaniem do Kanossy waszych parlamentarzystów, europarlamentarzystów, którzy w willi Mossadu pod Tel Awiwem, jak doniosły media izraelskie, negocjowali tę sprawę. Szanowni Państwo, zatem Dzień Nauki Polskiej niechaj będzie ustanowiony, kiedy tam chcecie, w grudniu po południu, czy, czy w lutym, w przerwie, którą spędzają studenci, uganiając się z indeksami za swoimi profesorami, ale, ale niechaj to będzie święto żałoby. Ten wielki odkurzacz na polską innowacyjność, polskie patenty włączył minister Gowin, podłączając polską naukę do systemu punktacji. Zadajcie mu jedno pytanie, a może ja wrócę tu i zapytam, jaka część budżetu nauki polskiej pójdzie na opłacenie tych artykułów, które niezbędnie trzeba zamieścić dla uzyskania punktacji umożliwiającej podążanie ścieżką kariery naukowej. Dziękuję za uwagę.